Siemanko, ja jestem tritsus, witam w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na naszym kanale. Słuchajcie, czy kiedyś ktoś z was wyobraził sobie coś straszniejszego niż to? Idziecie sobie Minecraftem i nagle znajdujecie taki totem. Totem Herobrine'a, słuchajcie. Znajdujecie także zapalniczkę, robicie to i co? Nagle zmienia się Herobrine'owi kolor oczu na czerwony. I wtedy wasz świat zaczyna nawiedzać on. Sam Herobrine we własnej osobie, który robi z mobów między innymi coś takiego. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda jeszcze, to oglądajcie ten odcinek do końca i napiszcie mi także, co myślicie, czy Herobrine istnieje naprawdę, czy też nie istnieje. Mi się zdaje, że miałem kiedyś Herobrine'a na moim świecie, więc naprawdę się boję. A wy, jeżeli podoba wam się tego typu odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał i dajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z różnych epickich serii na moim kanale. A teraz przenieśmy się do odcinka. Zipek, mordo! Mordo!
Co?
Gdzie my jesteśmy?
Co jest grane?
Stary, w kolejnym świecie jesteśmy. To jest odpowiedź.
E, kolejny świat i kolejne, nie wiem, co tu się będzie działo.
Dawaj! Bij to drewno, stary!
Po co, po co ty <laughs> bij to drewno?
Bij to... O, tak, uwielbiam.
Ale po co ty bijesz to drewno w ogóle?
Bij to, stary. Stary, no jak to po co?
Stary, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj.
Co? Co?
Najpierw musimy mieć plan.
E, plan? Ja i plan?
Plan tak.
Zipek, ty chyba z nieodpowiednim kumplem działasz.
Jest, mam drewno. Jest. Ile masz drewna?
To znaczy gadasz. Co? Ja mam dwa.
Ja też.
No to kozacko, starczy, chodź.
Dobra. To jak teraz jest, mamy to samo, to możemy iść pozwiedzać ten świat, zobaczyć, co tu jest nie tak w końcu.
Zipek! Stary, tutaj jest wszystko tak.
Ej, nie, yy, ja wiem, co jest nie tak.
Tutaj jest wszystko tak.
Wiesz, co jest nie tak? Ja nie mam jedzenia.
A tutaj są krowy, stary, i jest lawa, możemy...
Nie mam jedzenia.
Aaaa! Zipek!
E, skąd tu jest? Czekaj, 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 czekaj.
Do... Weź jej dotknij.
Czemu, czemu tu... Weź, weź, zostaw mnie! Stary, czemu tu jest ten, ta lawa jakby w wodzie?
Stary, dlatego, że tutaj są w wodzie pałeczki coli, które zamieniają w Herobrine'a, to jest niebezpieczna choroba, Zipek, wyjdź stąd.
Eee... Jakiego Herobrine'a, stary?
No zobacz, zobacz na jej oczy.
Czemu one mają takie oczy?
Herobrinica dupica, stary, to jest najgorsza choroba, jaką znała ludzkość kiedykolwiek.
<laughs> Co?
Ja jestem przerażony, ty się śmiejesz. Weź się wpychaj do tej lawy, one spawnują lawę.
Co? Tak? Dawaj. O!
Co to jest? Czemu ty w to wszedłeś?
Ej! Ono, jej się nic nie dzieje. Co jest grane?
Zipek, to ma pałeczki coli.
Halo! Halo, panie!
Ta, w tym są pałeczki coli. Ej, co jest w tej skrzynce?
Ej, myślisz, że powinniśmy zabić ją? Nie, czekaj, dobra, ja ją zostawiam. Co masz?
E, tutaj jest mięso, ale ono jest chyba za, też zarażone.
O! Zabieram.
Ja biorę, ja biorę mapę.
Myślisz, że jest zarażone to mięso? Nie ma szans.
Ja biorę mapę.
Ja zjadam.
O.
Ja zjadam steaka. Okej, i...
E,
Ej! Oddawaj jedną mapę, ja też chcę jedną!
dobra, dobra, ty masz tą, masz tą.
Daj mi. Okej.
Masz tą, ja mam tą.
A obie są takie same? O, skarb!
Co jest na twojej? Skarb?
Stary, skarb! Dawaj, pokaż.
A na mojej jest X, czyli też jakby skarb chyba. Zamieńmy się, dobra.
Co? Jak to? To nie jest ta sama mapa?
Nie.
Bartek, co ty żeś powymyślał?
Okej, dobra. Ale one mają Herobrinicę, stary, no.
We, weź, musi, musimy rozwalić tą zarazę.
Ej, jak z mapy się uderzę. E, e, e.
Dobra, a, a. I co z niej wypadło?
Dobra.
<gasps> Lawa!
E, co jest? Lawa z niej wypadła. Tylko i wyłącznie. Ej, a tu jest X.
Ała!
Dobra, stary.
Ej, ty jesz, stary, to mięso?
E, chcesz? No?
Bo ja się boję, bo, boję, że jest za...
Ja już zjadłem, ja już zjadłem, jest wszystko w porządku.
I nie, nie masz dupicy?
Dobra, stary. Nie mam nic, nie mam żadnej choroby.
Chyba tyłek ci urósł. Dobra.
Stary, co robimy? Idziemy do skarbu, czy idziemy do X-a? Zaraz. Jedno to jest X, drugie to skarb.
Dawaj, zamień się, zamień się jeszcze raz.
Hmm. Hmm.
Dobra. Ja bym sze... Ja chcę do Xa, ja chcę do Xa.
Jedno to skarb, drugie to X.
Ale X to też skarb, stary. Oglądałeś kiedyś bajki o piratach? W bajkach o piratach X to skarb, a skarb...
A co jeżeli... A co jeżeli X to nie jest wcale skarb?
<laughs> Eee...
Nie pomyślałeś o tym? Skoro tu jest podpis... Ale nie, zaraz.
To na pewno jest skarb, chodź, stary. Tam były krowy z Herobrine'em, a się ściemnia.
Ale spoko, będziemy, idziemy do skarbu.
Ja się zsikam w gacie, stary, zaraz.
Okej, okej, mamy to.
Albo gorzej. Zeszczam.
Czemu tu jest? Czemu?
Tutaj była pochodnia.
Tu jest redstone. Super skarb.
Co?
Zar-, zarąbisty skarb, stary. Żeś...
Ja biorę redstone i sobie idę stąd.
Ej, tu jest T N T, mordo!
<laughs> Gdzie?
Tutaj!
Co? A ja mam torcza. To oznacza tylko jedno.
Ale o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
<laughs> Oj, dobra, idę stąd też. Wow! E...
Ale ty jesteś nienormalny, stary.
<laughs>
Czemu musiałeś od razu wszystko wywalić?
Zipek, czy ty mówiłeś, że tutaj nie ma Herobrine'a?
Eee.
Pamiętasz, jak to mówiłeś?
Okej. Stary, bo Herobrine nie istnieje.
Herobrine nie istnieje, a... A co powiesz o tym?
Herobrine nie istnieje. Co to jest?
Co powiesz o tym? To jest podobizna Herobrine'a, weź to wykop. Weź to wykop, stary.
Dobra.
E, czekaj, czy...
Dobra.
Dobra, to jest tak. Music, stary, ja sobie zwiększam.
To jest dziwne miejsce. To jest bardzo dziwne miejsce.
Bo mało słyszę.
Stary, przecież wiadomo, że Herobrine to jest tylko i wyłącznie legenda i to jest... Wymyślili sobie to na...
Stary, ja miałem Herobrine'a na moim świecie. Własnoręcznie, stary.
Tak, tak, na pewno!
You will, you will never be free, co? Wywaliło cię, Zipek.
No.
Był napis you will never be free, nigdy nie będziesz wolny i cię wywaliło z serwera.
Stary, w momencie, kiedy rozwaliłem kawałek klocek z twarzą Herobrine'a mnie wywaliło, skraszowało mi grę.
Serio? To mam niszczyć, czy nie?
W tym samym momencie, kiedy już miał się zniszczyć.
Mam niszczyć? Czekaj, ja rozwalam. Ja rozwalam.
No to ciebie też wywali.
Ja rozwalam? Nie, mówię ci. Jeżeli... Ej, nie, ja jestem.
Dobra, jestem z powrotem i... Te... O, ten klocek, który rozwalałem, się rozwalił jednak.
Co? No, mnie nie wywaliło. No tak, ja też rozwaliłem. Ej, patrz.
Ej, dobra, co my tu mamy? Ej, jest jakaś zbroja.
Zobacz, zobacz tutaj.
A tutaj?
Uuu.
Co to jest?
Stary, tu jest jakaś płyta i to. To są...
Ja zabieram to.
Co to jest? Co? Co zabierasz? Co tutaj jest?
Nic.
Zbroja? Ej!
Tam nic nie było.
Zipek.
Tam nic nie było.
Widzę, że trzymasz i masz jedną na sobie, a dru...
Dobra, masz.
A, dobra.
Masz, już, koniec. Boże. Dobra.
A to było tak ładnie ułożone, Zipek? Co? To jest muzyka w Minecrafcie?
Tak.
Zipek, tańcz ze mną!
Co jest grane? Co to za muzyka? Ja jej nigdy nie słyszałem.
To są zaginione płyty Herobrine'a, stary! Widać to na pierwszy rzut oka.
Dobra, koniec. Koniec tej muzy.
No czemu koniec?
Dawaj.
Dobra, zobaczmy to.
Koniec!
Jezu, jak to straszne!
Ja się boję, Zipek, ja nie chcę to grać! Co? Puściliśmy dwie naraz?
<laughs>
Wiksa!
Big Catwalk!
Herobrine! Dobra, wyciągają to. Dawaj, niech ta leci.
I ona będzie lecieć przez cały czas, ale takie są triki.
Na szlaku Herobrine'a Zipek i Tritsus są. Na szlaku Herobrine'a Zipek i...
Cicho, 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 cicho.
Mi się moja wersja bardziej podobała.
Eee...
Która wersja wam się bardziej podobała? Piszcie w komentarzu teraz.
Właśnie, piszcie, czy moja? Czy tego...
Moja jest najlepsza, stary. Dobra, dawaj, chodź. Chodź, idziemy.
Ej, stary, czemu ty nie masz znowu skina? W ogóle dopiero zauważyłem, że ty nie masz skina.
Bo się wczułem, stary.
Ej, dobra, zaczynam powoli... Jakby nie, nie, dobra, nie, nie, nie ma opcji.
Stary?
Herobrine, stary, nie istnieje, nie ma takiego czegoś jak Herobrine przecież.
Istnieje, stary, mówię ci, że istnieje.
Nie ma przecież... Nawet Minecraft pisał, że Herobrine nie istnieje.
Minecraft kłamał. Ja miałem Herobrine na swoim świecie, stary.
Notch napisał, że nie ma czegoś takiego jak Herobrine.
Stary, gdyby nie istniał Herobrine, to zwierzęta by nie miały dupozy. A widać, że mają. Stary, ta mapa prowadzi w stronę napisu Skarb Wielkiego. Masz, masz. Bierz tą mapę.
I to jest dokładnie to miejsce?
Tak. A tutaj jest stary szlak. Podpalony szlak z otóż glowstone'a, gdzie na końcu jest coś w stylu ołtarza, stary.
Eee, dobra, to się zaczyna robić bardzo, bardzo dziwne, okej? To się zaczyna robić naprawdę dziwne.
To się nie zaczyna robić dziwne, tylko normalne, stary. Po prostu Herobrine istnieje. I istniał zawsze, stary.
Stary, chodź. Nie istniał.
Istniał. A tutaj co masz?
Nie.
Co tutaj masz?
Ja nie wierzę w to. Nie ma opcji. Co to jest?
Witaj. Pod...
Podpal totem, a dostaniesz super nagrodę. Tu podpal.
Co?
E,
Gdzie podpal?
a co tu jest? A tu jest ten, zapalniczka.
Zipek. Zipek, to, to, je, to przywołuje Herobrine'a!
<laughs> Nie, nie przywołuję Herobrine'a.
Nie podpalaj tego, Zipek, bo to przywołuje Herobrine'a, jestem pewien.
Stary. Nieprawda.
To przywołuje Herobrine'a, no!
Nie ma czegoś takiego jak Herobrine.
Zipek, nie, nie dam, nie dam ci tego, nie dam ci tego podpalić, nie?
Stary, dobra, nie podpalam. No nie podpalam.
Dobra.
Już, dobra, idziemy stąd. Chociaż super nagrodę? Hmm?
Proponuję, żebyśmy, stary, zagrali.
Nie, dobra.
Proponuję, żebyśmy zagrali w zwykły survival.
To. Ej, coś się pali! Stary, pająk! Pająk, stary!
Co? O, nie, stary, on...
Pająk, rozwal go! Rozwal go, szybko!
A!
Szybko, rozwal go!
Rozwalam go, rozwalam go, spokojnie.
Szybko.
Spokojnie.
Stary, stary.
Co ty robisz, Zipek?
Herobrine nie istnieje.
Nie, zejdź stąd, co jest? Coś stało. On ma czerwone gały, stary. On ma czerwone gały.
Co?
On coś palił, stary, teraz.
Stary, nie istnieje coś takiego jak Herobrine.
Ej, faktycznie.
Uspokój się, spokojnie. Nie ma czegoś takiego jak Herobrine.
Ma, ma tylko czerwone gały, stary, i... No i co?
Patrz, pogaszę mu wszystko tutaj. Pogaszę cały ogień. Ha!
A co jak on się wkurzy, jak mu pogasisz?
Herobrine! No jakbyś istniał Herobrine, to byś się chyba wkurzył, jakbym ci rozwalał te wszystkie ogień, ognia, ognie tutaj, nie? Chyba by się wkurzył.
Nie.
Ale jakoś go nie ma i się nie pojawia. Nie istnieje ktoś taki jak Herobrine, stary. Stary, naprawdę, nie wiem.
Ej, czemu on ma białe oczy znowu?
Chodź. Chodź po prostu, daruj sobie. Tu miał być skarb.
Ale to miał czerwone oczy, a ma znowu białe oczy, stary.
Zostaliśmy oszukani. Zostaliśmy oszukani.
Mo- a może zgasimy to też? Ten płomień czy coś.
No, nie wiem, możemy zgasić.
I co, to nie działa? Nie, nie istnieje serio Herobrine, stary?
No naprawdę nie istnieje, no!
Ale przecież tutaj jest jego stary pokaz, jakiś pomnik.
No to co z tego? Chodź stąd, idziemy stąd.
No dobra, dobra, niech będzie.
Dawaj,
Teraz odpaliliśmy, wiar- walnął piorun, stary. I chcesz mi powiedzieć, że nic się nie wydarzyło, że nie, nas nie będzie teraz ganiał Herobrine?
no, a jak miałby ganiać, jak on nie istnieje?
Hmm, no nie wiem, czyli co?
Serio, ale tam powinien być skarb.
Czyli... A co jeżeli to podstęp i on wyskoczy nas w najbardziej, stary, nieodpowiedniej chwili, której się nie spodziewamy?
Nic się nie stanie, chodź, zbieraj drewno, zbieraj drewno, bo musimy przeżyć tą noc, okej?
No ale ja się boję.
Okay? Jak się boisz, czego się boisz?
Mam dwa... No, że on jednak przyjdzie, stary, nagle.
Stary, nie bądź siusiu majtkiem!
Tutaj są moi kumple konie, stary. Co, czyli mówisz, że na miejscu krów, które rozwaliliśmy, zespawnowały się teraz Herobrine'y?
Kurde, nie wiadomo, o co chodzi. Nie, nie! Nie, może tu się coś pozmieniało po prostu.
W tej jaskini?
W tej jaskini. No.
No tutaj, nie, no tutaj nic nie ma.
Eee, hmm.
One mają dalej białe oczy, stary.
Wszystko jest. Ej, a jakby wrzucić tutaj może... Nie, czekaj, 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 czekaj.
Może to go przywołuje. Może...
Ej, a jakby włożyć dwa naraz? Dwie naraz, daj mi jedną z płytę.
Nie da się.
Uwaga, jesteś gotowy?
No. Dobra, dawaj.
Trzy, cztery.
Cztery. No i co? Nie udało się. A może jakby pójść tam z tymi tutaj jukeboxami, stary? I tam je odpalić?
Ale nie, to bo... Dobra, skupmy się na grze, stary. Co musimy zrobić?
Chodź, stary, czekaj, włączmy muzykę. Może przyjdzie stary do nas.
Ale nie ma czegoś takiego jak Herobrine, ogarnij się, gościu.
Stary, no musi być!
Przestań, tracimy tylko czas.
Przecież widzę...
Zbieraj drewno, zbieraj drewno, zbieraj wełnę.
Widziałeś wszystkie znaki, stary? Widziałem znaki własnoręcznie. Własnymi rękami widziałem, stary.
Corek, co? Co?
Własnymi rękami widziałem, że Herobrine istnieje. Ja mu zaraz puszczę muzyczkę i zobaczysz, on będzie dla mnie miły, a ciebie rozwali.
Jak to widziałeś własnymi oczami?
Dobra, uwaga.
Nie możesz go co najwyżej zobaczyć.
Uwaga.
Ale nie na świecie Minecrafta.
Puszczam mu muzyczkę, stary.
No, no.
O. Ej, on ma znowu czerwone oczy i znowu walnął piorun, stary, jak tutaj przyszedłem.
Okej, mam. Powiem ci, że wkurza mnie trochę ta muza.
No to wyłącz sobie.
Wyłączam.
U mnie to, on, u mnie ona nie działa.
Wyłączam. Chodź, znajdziemy wioskę jakoś i normalnie się po prostu położymy do spać już.
A gdzie ty jesteś? A tutaj, dobra. Czyli idziemy szukać teraz wioski, a potem robimy to, co zwykle, czyli co?
Aha.
Próbujemy się przedostać do Netheru? Czy co?
Dokładnie tak. Dokładnie. Ej, co jest?
Co?
Co jest? Jaka dziwna świnia! Czemu ona na mnie się tak...
Coś stało. Co?
Co ona mi... Co ona...
Co się dzieje? O nie!
Czemu ona mnie atakuje?
To jest świnia Herobrine'a!
Ona chce mnie zaatakować, czy co?
Rozwalaj! Rozwalaj to! Trzeba rozwalać.
Czemu ona była taka dziwna?
Trzeba rozwalać wszystko, co wygląda jak Herobrine.
Ej, to też jest jakaś dziwna, patrz!
O nie! Stary! Zaczęło się! Zaczęło się!
Co się zaczęło? O co chodzi?
Zaczęła się epi- epidemia Herobrine'a, stary!
Nie, tu jest kolejna!
Kurczaki jeszcze są normalne, dobra.
Halo, świnko? Ej, jak jej głowa dziwnie... Ej, ona mnie nie atakuje.
Ona się tylko patrzy. I to jest w tym najstraszniejsze. Tak jak Herobrine.
Ona będzie teraz obserwować tylko?
Tylko nagle się patrzy.
Spadaj! Spadaj! To jest bardzo...
O nie, ja, ja uciekam za to przed nią. Ja uciekam przed nią. A!
Stary!
A!
O!
A!
Stary!
A!
Co to jest?
A! Stary!
Co to jest?
A!
Co jest?
Zipek!
Czekaj, mordo, czekaj, czekaj, czekaj.
Oni się patrzą!
Spadaj! Zostaw go, zostaw go, zostaw go! Kimkolwiek jesteś, co jest? Nie mogę atakować, co jest, stary?
Stary, ciarki mnie przeszły. Pierwszy raz coś takiego widzę.
Ej, dobra, spadamy stąd, spadamy stąd, chodź, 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 chodź.
Uciekajmy, uciekajmy. To był Herobrine.
Ta, dupa.
Mówiłem, że on istnieje. Mówiłem, że on istnieje, stary.
Herobrine, nie ma czegoś takiego jak Herobrine, mordo.
Ja nie chcę w to grać.
Co?
Ja nie chcę w to...
Ale przecież, przecież Herobrine nie istnieje, ziom.
Ja nie chcę w to grać. Mówiłem ci, że on istnieje.
Stary, a co mamy robić? Mamy... No dobra, okej, okej, istnieje. Ale stary, myślisz, że da się go pokonać?
I ty... Nie. To jest Herobrine. On stworzył Minecrafta.
Co? Co?
On stworzył Minecrafta.
Notch stworzy Minecrafta.
Nie. Herobrine jest prawdziwym twórcą.
Jezu, co ty wymyślasz teraz w ogóle jakieś dziwne...
Herobrine to brat Notcha, stary, który się przeniósł do gry. I istnieje tylko i wyłącznie w grze.
Notch miał brata?
Jako hi- A!
Co jest? Co?
A!
No! O Boże, jaki dziwny villager!
Co jest?
Ej, co się dzieje? Czemu on strzela jak Wither?
Co to jest? Ała!
On strzela jak Wither, stary!
Zatruł mnie!
Wszystko się pali!
Ej, stary, to będzie coraz gorsze.
Co jest? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, stary, pomożesz mi? Pomożesz mi, proszę, proszę, halo?
Nie.
Halo, czemu on...
Masz swojego Herobrine'a, który nie istnieje.
Stary, dobra, atakuj go, atakuj go, atakuj go, atakuj go, on mnie zabije zaraz!
Uciekaj, uciekaj. Nie będę atakował! Stary, ja, ja uciekam.
Mam trzy serduszka! Trzy serduszka! Ziom!
Ja tutaj czekam, ja czekam w bezpiecznej lokalizacji, do której, w której mam nadzieję, że do mnie dołączysz.
Uwaga.
Ała!
O nie.
O nie. Zipek, straciłem wszystko.
Roz... Czekaj. O nie! Rozwaliłem totem i mnie wywaliło.
I cię zbanował.
Tak, zbanował mnie.
Co? Ej, co my teraz robimy? Ja jestem bez itemów, a ty jesteś zbanowany, stary.
Ej, stary, ja nie mogę się zalogować na ten świat już więcej. Z...
A ja tak się składa, że nie mam żadnych itemów, stary.
O nie, dostałem bana!
Nie, straciłem wszystkie itemy, nie wiem, gdzie jest tamto miejsce.
O nie!
Jestem gdzieś na spawnie.
Ale zaraz, pokonaliśmy Herobrine.
Co?
Tak? Pokonaliśmy Herobrine'a czy nie? W sensie rozwalony jest ten totem?
On nas pokonał. A, totem?
Ej, właśnie.
E,
Nie, on mnie zbanował, zanim rozwaliłem totem. I teraz nie możemy wy...
tak? Myślisz?
O nie.
Czyli co, myślisz, że jest Herobrine, czy nie ma? Ja nie chcę tego testować, szczerze mówiąc.
Nie wiem, wyjdź, stary, wyjdź, bo ja i tak nie mogę dołączyć do tego świata, więc stary, kończymy.
Dobra, dobra, kończymy. Kończymy to. Ty się nie możesz zalogować.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Dziękujemy, subskrybujcie nasz, kan nasz kanał, subskrybujcie mój kanał, słuchajcie.
Łapy w górę i widzimy się następnym razem.
Tak, to na tyle. Na razie.